W ostatnim felietonie zwróciłem Państwa uwagę, że właściwie każdego dnia otrzymujemy informacje na temat postępów rewolucji politycznego ruchu homoseksualnego. Czasem może się wydawać, że ta rewolucja już się zatrzymała, nawet momentami, że się cofa. Tak jednak nie jest. Słowenia jako trzynasty kraj Unii Europejskiej zdecydowała się zalegalizować tak zwane małżeństwa jednopłciowe, a także zgodziła się na to, by te związki, te pary adoptowały dzieci. Niższa izba słoweńskiego parlamentu w stosunku czterdziestu ośmiu głosów do dwudziestu dziewięciu wydała taką poprawkę do prawa rodzinnego tego kraju, wedle którego pary jednopłciowe mogą zawierać małżeństwa. Ta ustawa jest efektem wcześniejsze dwa miesiące decyzji Sądu Konstytucyjnego w Słowenii, który wydał decyzję o tym, że definiowanie małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny jest dyskryminacją. Ciekawe w, w tym uzasadnieniu Sądu Konstytucyjnego możemy przeczytać, że ta, ta decyzja nie umniejsza znaczenia tradycyjnego małżeństwa ani nie zmienia sytuacji prawnej par małżeństw heteroseksualnych. No mówiąc szczerze, trudno by było, żeby zmieniało. Natomiast co jest tutaj najważniejsze? Nie są tu najważniejsze aspekty prawne, ale pewien rodzaj aspektu wychowawczego w sensie cywilizacyjnym, społecznym, ale też narodowym. Kiedy wprowadza się do obiegu prawnego tego typu instytucje, jak tak zwane małżeństwo homoseksualne, tak naprawdę otwiera się drogę do destrukcji rodziny w danym kraju. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że wbrew temu, co przez lata mówili nam i do czego nas przekonywali lobbyści i działacze homoseksualni, homoseksualizm ma przede wszystkim charakter kulturowy. To jest nawet zgodne z ich własną teorią gender. Charakter współczesnego homoseksualizmu ma już, ma już pewien wzorzec kulturowy, to znaczy homoseksualizm rozszerza się poprzez pewnego rodzaju modę, poprzez kulturę, poprzez sztukę, poprzez pewien lansowany także w mediach wzorzec życia społecznego. Stworzenie alternatywy dla naturalnego małżeństwa w postaci tego pseudomałżeństwa homoseksualnego w oczywisty sposób otwiera drogę do dalszych problemów z zaburzeniami tożsamości płci u osób, u ludzi, szczególnie u młodzieży, która tego typu zaburzeń wcale nie ma, a jedynie poddaje się pewnej tendencji obecnej w kulturze, która niejako skłania do tego, żeby popierać ruch sześciobarwnej tęczy. To jest bardzo znamienne, to znaczy polityczny ruch homoseksualny przez lata opowiadał o tym, że homoseksualizm jest kwestią wrodzoną. Dzisiaj na własnych oczach widzimy rozszerzanie się pewnego rodzaju popularności ruchu homoseksualnego również wśród młodych ludzi, która odbywa się poprzez wpływ, poprzez także inicjację. Co znaczy ta sytuacja dla Polski? No oczywiście oznacza to, że będziemy się jako kraj spotykać z większą presją międzynarodową na to, żebyśmy my również zmienili swoje prawo i żebyśmy także zaczęli w sposób skuteczny demontować własne społeczeństwo. Żebyśmy do własnego społeczeństwa wprowadzili wirus chaosu, tak? To znaczy pewnego przekonania, że istnieje równość pomiędzy relacjami homoseksualnymi a relacjami kobiet i mężczyzn heteroseksualnymi, relacjami, z których mogą narodzić się dzieci, z których rodzą się kolejne, kolejne pokolenia. Giorgia Meloni, liderka partii Bracia Włosi, zwróciła uwagę, że występowanie przeciwko naturalnym tożsamościom w społeczeństwie jest idealnym narzędziem dla tych, którzy chcą przejąć nad społeczeństwem władzę, którym zależy na tym, żeby społeczeństwa skupiały się na konsumpcji, żeby skupiały się na powszechnym i łatwo dostępnym hedonizmie, ażeby rezygnowały z wyzwań, jakie przed każdym człowiekiem stawia jego natura. Trzeba mieć nadzieję, że polskie władze będą zachowały, zachowywały roztropność w sprawie prawa rodzinnego, w sprawie prawa naturalnego i że naturalna rodzina, naturalne małżeństwo będą w dalszym ciągu dla naszych polityków i dla naszych rządzących priorytetem. Ale to jest jeszcze także wyzwanie dla wszystkich nas, którzy działamy w sferze publicznej, którzy działamy w trzecim sektorze, <clears throat> po dobrej stronie mocy, że nie należy ustawać w wysiłkach mających przekonywać społeczeństwo, że agenda politycznego ruchu homoseksualnego jest nie do zaakceptowania, ponieważ w przyszłości oznacza demontaż i zniszczenie naszego, naszej narodowej wspólnoty, ale także oznacza demontaż i niszczenie naszych rodzin. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego komentarza. Tomasz Rowiński, portal Afirmacja. Do usłyszenia.